I see a sky with the rain here car, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see. I'll be right behind you, a hawk in the tree. You look so beautiful.
Jestem już gotowa, słuchajcie, czekam teraz właśnie na Anię i na Asię, które powinny lada chwila tutaj być po mnie. I jedziemy do sąsiadującego stanu Indiana, tak godzinkę stąd, do pewnej restauracji, która znajduje się obok plaży. I liczymy na to, że tam będziemy miały przepiękny zachód słońca, dlatego że w tym momencie jest tak błękitne niebo, jest strasznie ciepło, także uciekam pomału i do zobaczenia już stamtąd. A tymczasem tutaj widzę, że mój sąsiad coś tam kombinuje i stawia jakiegoś wilkołaka na, jako dekorację halloweenową. Będzie się działo. <laughs> Zobaczcie, co on tam kombinuje. Wow. W ogóle to na tej pace, on przed chwilą tam miał... Nie, leży tam jeszcze, nie, zdjął, tam była trumna. Także do zobaczenia z Indiany.
I see a sky with the rain here car, but I'm not running.
Jeszcze ci zaoszczędzę.
Ania, ty piracie drogowy.
Patrz, ile trucków przejdzie.
<laughs>
O, Ania sobie pamięta, jak w Nashville jechała, nie?
A ja.
Ile zaoszczędziła godzinę, no.
No, ale wtedy zrobiłam dobrą decyzję, nie?
No, a... Tak, bardzo dobrą decyzję.
Tak, byłyśmy w Nashville, było fajnie.
Tak.
Nagrywam. <laughs> Jak samopoczucie, moje drogie?
Ale to trzeba powtórzyć to Nashville.
Bardzo dobrze.
Trzeba powtórzyć Nashville. To kiedy? Ej, serio, na wiosnę, Ania, na twoje urodziny.
Naprawdę.
Jedziemy do Nashville. Jedziemy, jedziemy do Nashville. Dziewczyny, ej, Pinky promise.
Tak, jedziemy do Nashville.
Ja
A ja
Pinky promise.
kochałam.
mam ten pas, co nie mogę się ruszyć.
Pinky, Pinky!
Ja, ja, ja naprawdę kochałam ten wyjazd, serio.
Ja, jedziemy do Nashville! <laughs> No, było super.
No.
Mamy chwilowy jakiś tutaj koreczek teraz. Słoneczko już zachodzi, a my dojechałyśmy gdzieś na jakąś prowincję. Ile jeszcze? Parę minutek, co? I będziemy na miejscu.
dziesięć minut.
dziesięć minut. Wow. W Polsce.
I see a sky with the rain here car, but I'm not running.
I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see. I'll be right behind you, a hawk in the tree. You look so beautiful today, and how the game is changing. Just like a stranger, suddenly knows everything.
Proszę Państwa, rondo w Stanach. <laughs> Rzadkość. O, jak to ładnie. To już chyba blisko, Asia, co?
Tak,
Wow. Dlaczego my tutaj tak rzadko przyjeżdżamy?
to rzadko, to rzadko.
Ale ładnie. A czy my tu nie byłyśmy, dziewczyny, jak wracałyśmy ostatnio z New Buffalo gdzieś?
Nie.
Nie? Nie? Okej.
Byliśmy w innym miejscu. Też fajne.
Tędy nie, na pewno tędy nie jechałyśmy. A nie, Asia, to nie tutaj byliście wtedy z całą rodzinką wszyscy?
Nie.
W okolicy? Nie, nie tu, dobra. To mi się pomyliły miejsca w takim razie.
I see a sky with a rainy car, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see. I'll be right behind you, a hawk in the tree. You look so beautiful today, and how the game is changing.
Jesteśmy na miejscu, słuchajcie. Ale pięknie. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Wow. Ale super miejsce. Zobaczcie, jakie Ania nam tutaj selfie robi piękne. <laughs> Ale jest super. Uwaga, szybkie selfie.
Ania, pięknie ci w kapeluszu, cudownie wyglądasz, pasuje ci.
Mm, uwielbiam, dzięki.
Taka miejscóweczka, moi drodzy. Zobaczcie, jak pięknie. Słuchajcie, czego chcieć więcej? Piękne miejsce, super przyjaciółki, zaraz będą pyszne drineczki. Idziemy się napić. Ale tu jest pięknie. I ta piosenka. Teraz y, zrobiło się tak klimatycznie, zaświecili nam światełka. Super miejscóweczka. Na pewno tutaj jeszcze wrócę. Nie raz. A w środku jest latarnia i restauracja. Dziewczyny, za przyjaźń. Obyśmy więcej spędzały takich pięknych chwil razem.
Dalej tu siedzimy, właśnie wjechało nasze pyszne jedzonko z widoczkiem. Co wy tam szepczecie? Co wy tam szepczecie?
<laughs> Za siatką jest.
Jak wam smakuje? <laughs> Patrz, jak się zajadają.
Mm, jak Ania zrobi burgera, nie ma chuja we wsi.
Ale mi nikt nie położy. Nie, ja mam suche. Suchy chleb. <laughs> Patrzcie, jak jedzą.
Mm.
I hate you.
Mm. Obłęd, obłęd.
Słuchajcie, moi drodzy, trzy godziny później, tak? <laughs> Trzy godziny, trzy godziny później uciekamy do domu.
No ja jeszcze jem, ja jeszcze jem, chciałam powiedzieć. A ja jem.
Asia jeszcze je, także to był super wieczór. Trzy godziny zleciało, nie wiadomo kiedy. Cztery! <laughs> Idziemy. Ania, fajny masz kapelusz podwójny. Pięknie.
Bardzo fajne.
Asia, gdzie ty nas prowadzisz? Gdzie my teraz idziemy?
Tak, żebyśmy księżyc oglądały.
Już miałyśmy jechać w stronę domu, a Asia nas jeszcze gdzieś tutaj ciągnie.
Ale teraz będziemy oglądać księżyc. Będziemy oglądać księżyc.
Idziemy teraz oglądać księżyc, Ania. Słyszysz?
Super. Jest tak pięknie, naprawdę.
Uważaj, nie potknij się w tych koturnach, Asia, bo ja cię nie będę wyławiała.
Excuse me, excuse me.
<laughs> Ja cię nie będę wyławiała. Patrz, jaki mamy wybieg. Podświetlony. Mhm.
Nie, ja tego nie mogę. Nie, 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 no w to, ale ja...
Żartuję.
Tam jeszcze nie byłyśmy. Izunia? Iza? Iza, tam nie byłyśmy, tam są te światła. Tam idziemy.
Tam nie byłyśmy. Tam jeszcze nie byłyśmy.
Chciałaś, to masz. High life.
To było do mnie?
Doświadczenie powiem wam, że akurat głęboko tu nie jest.
Dobra, ale ja nie chcę się...
Z doświadczenia, Asiu, to ty się wywracasz w Michigan, <laughs> więc może i w Indianie.
O, jakie romantiko tutaj.
Znaczy, dla tych, co z tobą nie rozmawiają, to zapraszam na dwa osobne e, te ławki.
Proszę Państwa. Asia, ty tu? Ja tu? No i jak? Miałyśmy nie gadać.
Tam nie byłyśmy jeszcze, jeszcze tam nie byłyśmy.
<laughs> Miałyśmy nie gadać.
Jeszcze tam nie byłyśmy.
Jaka fajna nutka.
No nie?
What's going on? <laughs> Dlaczego ona mnie nagrywa? Uuu, chcesz nagrywać? Come, come. <laughs> Dziewczyny, czy ja mogę coś powiedzieć?
O, nie!
<laughs> Nie, Asia!
No powiedz sobie, no.
Chciałam coś powiedzieć.
Proszę, nakazanie, proszę.
Jestem szczęściarą, że mam takie przyjaciółki jak wy.
Eee.
No i patrzcie, jaka reakcja! Patrzcie, jaka reakcja!
Jest, ja to chciałam usłyszeć w końcu, jest!
Aj, dobra, we love you, Izunia, we love you.
No!
O, nie, naprawdę. To był piękny wieczór. Oby więcej takich. Jeszcze na koniec idzie, idzie, idziemy zanurzyć się.
Tradycyjnie, jak co roku, wchodzimy do wody.
Nie, nie, się.
Znaczy jestem to ja, co pierwsza wchodzę, więc
S- stopy.
Tak, Asiu, rozbieraj się.
Tak.
proszę, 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 za mną, za mną, za mną, za mną.
Asia, pokażemy, jak się to robi. My będziemy y, robiły to, co ty nam pokażesz. Dawaj.
Na początku zaczynamy, dziewczyny, od zwykłego łabędzia. Nie wiem, jak łabędź będzie wyglądał, więc przejdziemy od razu do... A...
Dawaj, Nura. Do, do...
Para! Był to, jak to się nazywał ten ptak?
Zarąbiście.
Łabądź. Nie.
Nie, to nie był łabędź.
Pelikan.
To była ta na J.
J.
Aha.
Nie wiem.
Joda.
Joda? Nie, to nie była Joda.
Na J! Co na J jest?
Jastrząb? Nie, nie, to by się inaczej nazywało.
Joda. It's Yoda.
Jak to się mówiło, jak jesteś pijany, się sprawdzi?
Jaskółka.
Jaskółka.
Jaskółka!
O, wie ta, co mama kazała jaskółkę robić dziecku.
<laughs> Zademonstruj jaskółkę. Dobrze? Zdałaś egzamin.
Dziękuję.
Pięknie.
Zimna woda.
Nie jest zimna.
Tak?
Zimna, no.
Zobaczymy. No, zimna, ale fajna.
Jaka zimna.
Fajna.
Zimna. Zimna.
Godzina dziewiąta, opuszczamy to urocze miejsce. Do domu nam pokazało ile, Ania? Godzinka?
pięćdziesiąt minut.
pięćdziesiąt minut.
Ojejku, tylko pięćdziesiąt minut. Ale było super, dziewczyny. Dziękuję wam za taki wspaniały wieczór.
Wspaniale, dzięki naprawdę, dziewczyny kochane.
Godzina dziewiąta, a to jest małe miasteczko. Żywej duszy nie ma, naprawdę. Idziemy i jest pusto, ale jest super. Ania zaraz muzyczkę włączy. Tutaj mamy jezioro z lewej strony. Idziemy sobie z otwartym dachem. Jest pięknie. Wracamy, wracamy, słuchajcie.
Miałam mieć dzisiaj zdjęcie w kapeluszu na bagażniku od samochodu.
Zaraz zamykamy dach, bo normalnie zamarzamy tutaj.
I ci nie wyszło.
Yy, Ania, Ania, ile benzyna kosztuje? dwa dziewięćdziesiąt pięć?
Niecałe trzy dolarki. Mhm.
Za, uu, za galon.
Tak.
Nieźle. Dobra, mam głośnik, za chwilę odpalimy fajną muzę na koniec wieczoru. Co się tam śmiejesz?
Ups, ups.
Co się tam śmiejesz, ty?
Ja ty nagrywasz z głośnik.
Co?
Ups, ups.